Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, piętnasty dzień grudnia, czterdziesty piąty dzień naszej modlitwy. Pismo Święte, list do Rzymian, jedenasty rozdział, trzydziesty szósty werset, posłuchajcie. Z Niego bowiem, przez Niego i w Nim jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Chodzi oczywiście o Pana Jezusa, chodzi oczywiście o Pana Boga. Z Niego, przez Niego i w Nim jest wszystko. Kochani, pamiętacie, mówiłem wam jakiś czas temu, był taki odcinek o Genezie, nie? Że jak tam jesz owoc, to pamiętaj, kto zasadził drzewo. Kochani, wiemy, że jakbyśmy takim sznurkiem poszli do końca, to oczywiście po drodze są ludzie, po drodze są dobrzy ludzie, po drodze są czasem źli ludzie, którzy też nam jakieś dobro dali, są różne wydarzenia i tak dalej, ale na samym końcu zawsze jest Pan Bóg. Samo to na przykład, że mogłeś coś zrobić i możesz sobie powiedzieć, ale ja to zrobiłem, nikomu tego nie zawdzięczam, chociaż zawsze to komuś zawdzięczasz, bo ktoś cię wychował, ktoś cię ukształtował, ktoś cię czegoś nauczył, ktoś ci taki charakter zrobił i tak dalej. Ale nawet gdybyś znalazł taką rzecz, którą w stu procentach zawdzięczasz tylko sobie. Nikt cię tego nie nauczył, nikt ci w tym nie pomógł, sam sobie zrobiłeś sam. To uwaga, to, że mogłeś to zrobić, jest tylko stąd, że ktoś cię stworzył, nie? Bo gdyby cię nie było, to byś tego nie zrobił. Czyli u źródła zawsze jest Pan Bóg. Kochani, spróbujmy dzisiaj spędzić taki dzień, żeby doszukiwać się, że tak powiem, po takim sznurku dziękczynienia Panu Bogu za wszystkim. Jakiś człowiek wam zrobi dobrze, nie wiem, jakoś wam usłuży, będzie was kochał dzisiaj. Podziękujcie Panu Bogu, że go Pan Bóg stworzył. Że cokolwiek się wydarzy, zobaczcie, że to jest tylko możliwe dlatego, że Pan Bóg stworzył świat. Więc de facto za wszystko możemy dziękować Jemu tam na samym końcu. Tak zróbmy, tak zróbmy dzisiaj. Cały dzień niech Jemu będzie chwała. Modlimy się, a nie lenimy się. Ściskam i do jutra.